Jarosław Makowiec, prezes L K S Burzyn. Podsumujmy projekt Klub Pozytywnego Seniora, który został przeprowadzony w Burzynie. Był on dofinansowany i realizowany przy wsparciu finansowym projekt, Programu Funduszu Inicjatyw Obywatelskich i Województwa Małopolskiego. Projekt miał na celu szerzenie i propagowanie zdrowego odżywiania oraz rekreacji ruchowej, głównie wśród seniorów pięćdziesiąt plus oraz podniesienie ich jakości życia oraz poprawy zdrowia oraz kondycji psychofizycznej. Cele projektu, które zostały osiągnięte, to na pewno podniesienie jakości życia właśnie osób starszych, poprawa ich stanu zdrowia dzięki właśnie regularnemu uczestniczeniu w zajęciach ruchowych oraz nabyciu wiedzy na temat zdrowego odżywiania poprzez profesjonalnie przygotowany układ zajęć. Była na pewno łatwa dostępność i zwiększenie atrakcyjności różnych form aktywności właśnie fizycznej dla seniorów w gminie Tuchów dzięki regularnemu uczestniczeniu w zajęciach ruchowych. Nastąpiło na pewno zwiększenie dostępności dla seniorów do wiedzy na temat zdrowego żywienia poprzez sześć profesjonalnie przeprowadzonych zajęć na temat zdrowego odżywiania i zdrowego stylu życia. Takie zajęcia były dwa razy w miesiącu od lipca do września. No, była na pewno poprawa kondycji fizycznej i psychofizycznej seniorów, co, na co wskazuje przeprowadzona ankieta. Seniorzy nabyli wiedzę na temat właśnie zdrowego żywienia dzięki bardzo dobrym wykładom pani Dominiki Brzeżańskiej. Na pewno przeszliśmy proces integracji wewnątrz i międzypokoleniowej seniorów z młodszym pokoleniem dzięki wyjazdowi międzypokoleniowemu właśnie i integracyjnemu do Tatrzańskiego Parku Narodowego, który odbył się dwudziestego dziewiątego sierpnia dwa tysiące piętnastego roku. Promowaliśmy zdrowy styl życia wśród, wśród seniorów poprzez umieszczanie informacji na miejscowych portalach burzyn kropka p l, tuchów kropka p l oraz na Facebooku. Seniorzy mogli się dowiedzieć na temat zajęć i informacje umieszczane były na stronie projektowej senior kropka burzyn kropka p l. Były tam właśnie grafiki zajęć, najważniejsze informacje, filmy z przeprowadzonych zajęć na temat zdrowego odżywiania i są nadal oczywiście. Na pewno Rozwinęło się poczucie przynależności do grupy, budowanie więzi i przyjaźni między uczestnikami projektu. Seniorzy podnieśli swoją sprawność kondycyjno-ruchową właśnie dzięki tym zajęciom, co sobie chwalili oczywiście, co też wskazuje, na co wskazuje tak samo przeprowadzona ankieta ewaluacyjna, dostępna właśnie na stronie projektowej senior kropka burzyn kropka p l. W projekcie wzięło w sumie sześćdziesiąt jeden osób. Część uczestników zajęć projektowych niedawno, dwudziestego siódmego września w Tarnowie wzięło udział w ramach obchodów jubileuszu dwudziestolecia Polskiego Towarzystwa Gimnastycznego Sokół Świat Pracy w Tarnowie i w ramach tego odbyły się zawody Nordic Walking i panie uczestniczyły w tych zawodach nawet z sukcesami, co nas bardzo cieszy. Panie po formalnym zakończeniu zajęć projektowych uczestniczą regularnie raz w tygodniu w zajęciach fitness prowadzonych przez instruktora fitness Calanetics, który wcześniej prowadził panie, który, która ta pani prowadziła wcześniej zajęcia projektowe, co też bardzo cieszy, że panie są nadal aktywne, nie tylko podczas zajęć projektowych, ale chcą nadal, nadal ćwiczyć i, i nadal dbać o, o swoje zdrowie. Już od listopada uczestnicy zajęć będą również mieli możliwość spotykać się na hali sportowej w zespole szkół w Burzynie, aby wspólnie grać rekreacyjnie w siatkówkę, co oczywiście będzie też darmowe dzięki wsparciu L K S Burzyn.